Siemka, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. Dziś pokażę wam moje statystyki, e, umiejętności, sakwę, jak mam to porozdawane i tak dalej. Mm, jeszcze na wstępie możecie zostawić łapkę w górę. E, wszystkie nowe osoby zachęcam do zostawienia suba, no bo zbliżamy się do tych dziewięciuset. Mm, no i w komentarzu możecie zadać pytanie do Q and A, e, bo takie będę przeprowadzał właśnie. E, zobaczymy, jak w sumie długo e, pociągniemy to Q and A, zobaczymy, ile będzie pytań. I pytania mogą być, nie wiem, odnośnie mnie, odnośnie Drakensanga, e, co wam wpadnie do głowy, no i ja po prostu będę odpowiadał mm, w którymś z przyszłych filmów. No i może jakoś, może jakąś dłuższą serię z tego pociągniemy, zobaczymy, ile też tych pytań będzie. No i dobra, myślę, że możemy przejść do Drakensanga. E, I może zacznijmy od umiejętności i jak mam je rozdane. E, więc tak, gram pod właśnie tutaj maga lodu, e, aktualnie i takie mam um-, rozdane umiejętności, jak właśnie widzicie. Wiadomo, tutaj lodowy pocisk, e, tak mam to też rozdane na, na tych mm, skrótach klawiszowych. No i tak to się prezentuje. Mm, nie rozdawałem tego sam, tylko z jakiejś, z jakiej, z jakiejś stronki tutaj, więc, e, więc raczej to będzie wszystko dobrze rozdane. No i w ten sposób. Dobra, lecimy dalej. Wiedza. E, tak mam to rozdane. No tutaj wiadomo, w broń jednoręczną troszkę zainwestowałem. Tutaj w ten atak, żeby tego damage'u i, i kryta było więcej. Tutaj w jakąś wartość zbroi. No i teraz sobie w H P inwestuję. Mm, te wszystkie punkciki, punkciki, które właśnie dostaję. E, ok, lecimy dalej. Grupa. No to tutaj trochę przeinwestowałem w zwiększenie, e, wypadania tych odłamków sfer. No bo to zawsze spoko. No i oczywiście mm, więcej tych zasobów, e, w grupie. No i jakaś tam większa szansa na ciosy krytyczne. Dobra, no i sława. Tutaj tak wiecie, randomowo sobie rozdałem trochę w atak i tam troszkę w obronę, ale też tym P V P się nie bawiłem jakoś super dużo, więc też tych punktów dużo nie mam. No dobra, teraz statystyki i może od razu itemy, żebyście sobie mogli tutaj zobaczyć. No i te statystyki, no, <laughs> no są bardzo mierne, no ale jest ponad sto tysięcy D M G, e, prędkość cztery zero, tutaj krycik dwadzieścia jeden procent, jakieś tutaj odporności. No ja w ogóle no nie mam jakichś unikatów fajnych. No tutaj mam jeden unikat, no powiedzmy dwa, e, w C M E Q, no więc tutaj średnio to wygląda. Nie mam tutaj nic za bardzo zbudowanego, no więc też te statystyki nie prezentują się jakoś nie wiadomo jak. Dobra, może teraz pokażę wam jeszcze P V P i te rangi, ale no te tytuły to myślę, że nie ma sensu pokazywać. Możemy potem w sumie wejść w osiągnięcia, co najwyżej. No dobra, teraz może itemki. O, tak się to prezentuje. Szybko sobie przelecimy, bo no to są jakieś legendarki, którym, legendarki, którym po prostu dawałem jakieś, e, bony. Czy to platynowe, czy to złote.
Ok. I przy okazji pokażę wam jeszcze runki. Mm, w ten sposób to wygląda. E, też nie są one nie wiadomo jak ulepszone. Mm, naj-, najlepiej ulepszone są runki pod, przynajmniej u mnie, pod, e, prędkość ataku aktualnie. Okej, no i myślę, że z sakwy wam tam jako tako nie będę pokazywał, no bo mam tutaj jakieś takie, wiecie, wierzchowce i tak dalej. No trochę tego jest, tutaj mam ulubione. E, no dużo, dużo tego jest. E, znaczy no, dużo tego jest, ale to i tak jest tylko, no może, może przy odrobinie szczęścia połowa z wszystkich, a pewnie nawet nie połowa, pewnie nawet mniej. No ale troszkę, troszkę tych wierzchowców, tych kostiumów też jest. Okej, teraz jeszcze na ekranie, tak sobie myślę, że da, dam wam screena, jak jeden z użytkowników Discorda tam podesłał, jak właśnie powinno, powinno wyglądać mniej więcej, znaczy jeden z możliwych buildów po prostu na maga pod względem itemków. Tutaj pozdrawiam cię, niestety nazwy nie pamiętam, ale to na ekranie się wam wyświetli. No i zapraszam na Discord, jak chcecie jakieś porady i tak dalej, link w opisie. Mm. No dobra, wiecie co? W tym odcinku to myślę, że byłoby na tyle z tego, co mam wam do pokazania. No dzisiaj bardzo krótki, nie miałem też jakiegoś pomysłu, a chciałem coś nagrać, bo już dawno odcinka nie było. Jeszcze Q jeden sobie w międzyczasie jakieś robiłem, z dwa razy trzy. I tutaj z tych fajniejszych rzeczy, jakie mi dropły, to jakieś runki i jakiś tutaj unikat, jakaś księga potępienia. No i wiadomo, jakieś tam legendarki, epiki, ale żaden jakiś fajny unikat niestety nie wypadł. W ogóle jeszcze dużo osób się mnie pytało o bractwo, czy bym nie dodał i tak dalej. Wyszedłem już z tego bractwa, z Gwardii Rafika. No i każdy, kto chciał dołączyć, to po prostu odpisywałem, że, że jest po prostu gildia nieaktywna. No i na razie nie, nie robię tutaj bractwa żadnego, tak? Więc jestem powiedzmy wolnym strzelcem. W sumie jak jakaś gildia szuka takiego, jak szuka jakiegoś członka, to e, możecie zaprosić. Mm, tylko no ja mówię, nie jestem graczem aktywnym e, i raczej na gierkę wbijam, wbijam sporadycznie, więc no ale jak ktoś chce, to, to z chęcią myślę, że dołączę. No i dobra, co wam powiem? Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Mam dwa, dwa pomysły na odcinki, tylko one wymagają troszkę, wiecie, mm, usi- usiadnięcia, ale myślę, że, że je nagram. E, no i jeszcze ten trzeci odcinek z tym Q and A, więc jeśli macie pytanka, to piszcie śmiało. Będzie, zrobimy sobie jakieś, jakieś właśnie takie odpowiedzi, czy to drakensangowe, e, czy to takie, wiecie, jakieś pytania do mnie. I myślę, że to spoko, będzie można poprzeplatać, wiesz, wiecie, Drakensang jakiś w tle, raz pytanie z Drakensanga, raz jakieś inne. No, fajny, fajny, fajny tutaj zamysł mam na to. No dobra, w tym odcinku jednak to by było na tyle. E, tutaj jakieś jeszcze eventy będą. E, z fajniejszych to Zanieczyszczone kanały. Może nów księżyca sobie porobimy, bo dawno nie robiłem. Może jakieś unikaty nam fajne polecą. E, ale to w najbliższych odcinkach. Tymczasem jednak dzięki, że oglądaliście. E, zapraszam na inne produkcje. Ostatnio Lola. Ostatni odcinek z Lola taki dość nietypowy się wbił na kanał, więc możecie wbić, zobaczyć. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, no i cześć. Pa, pa.